Julian Tuwim, wiersz pod tytułem Ptasie radio. Halo, halo, tutaj Ptasie radio w brzozowym gaju. Nadajemy audycję z ptasiego kraju. Proszę, niech każdy nastawi aparat, bo, bo sfrunęły się ptaszki dla odbycia narad. Po pierwsze w sprawie, co świtem piszczy w trawie? Po drugie, gdzie się ukrywa echo w lesie? Po trzecie, kto się ma pierwszy kąpać w rosie? Po czwarte, jak poznać, kto ptak, a kto nie ptak? A po piąte, przez dziesiąte, będą, będą ćwierkać, świstać, kwilić, pitpilitać i pimpilić. Ptaszki następujące.
Słowik, wróbel, kos jaskółka, kogut dzięcioł i kukułka. Szczygieł, sowa, kruk, czubatka, drozd, sikorka i dzierlatka. Kaczka gąska, jemiołuszka, dudek, trznadel, pośmietuszka. Wilga, zięba, bocian, szpak oraz każdy inny ptak.
Pierwszy słowik zaczął tak. Halo, o, halo, lo, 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 lo. Tu, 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 tu. Radio, radio, dio, io, io. Pio, trio, tru, lu, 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 lu. Pio, pio, pio. Lo, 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 lo. Plo, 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 plo. Halo?
Na to wróbel zaterlikał. Cóż to znowu za muzyka? Muszę zajrzeć do słownika, by zrozumieć śpiew słowika. Ćwir, ćwir, ćwirk, ćwir, świr, ćwirk. Tu nie teatr, ani cyrk.
Patrzcie go. Nastroszył piórka i wydziera się jak kurka. Dość tych arii, dość tych liryk. Ćwir, ćwir, czyryk, czyr, czyr, ćwiryk.
I tak zaczął ćwirzyć, ćwikać, ćwierkać, czyrkać, czykczyrykać, że aż kogut na patyku zapiał gniewnie kukuryku.
Jak usłyszy to kukułka, wrzaśnie, a co to za spółka? Kukuryku, kukuryku, nie pozwalam, rozbójniku. Wiesz, co chcesz, bo ja nie skąpię.
Ale kuku nie ustąpię. Ryku, choć do jutra skrzecz, ale kuku moja rzecz. Zakukała kuku.
Kuku, na to dzięcioł stuk, puk. Czajka woła: czyjaś ty, czyjaś, byłaś gdzie? Piłaś co? Piłaś? To wyłaź. Przepióreczka, chodź tu, pójdź, pójdź tu. Masz co? Daj mi, rzuć tu, rzuć tu.
I od razu wszystkie ptaki w szczebiot, w świegot, zgiełk, o taki. Daj tu, rzuć tu, co masz, wiórek, piórko, ziarko, korek, sznurek? Pójdź tu, rzuć tu, ja ćwierć i ty ćwierć. Lepię gniazdko, przylep to, przytwierdź. Widzisz go? Nie dam ci, moje. Czyje? Gniazdko ci wije, wije, wije. Nie dasz mi? Takiś ty? Wstydź się, wstydź się. Wszystkie ptaki zaczęły bić się. Przyfrunęła ptasia milicja i tak się skończyła ta leśna audycja.